Witamy Was w kolejnym odcinku Przygód z Minecraft. W tym odcinku, w tej deszczowej porze, pokażę Wam kilka nowości oraz fabrykę kaktusa. Na początek Sprite zademonstruje Wam działanie naszego pięknego zbioru zboża.
Jupi.
Przez jedno naciśnięcie dźwigni spada około 63 do 70 sztuk zboża. Także myślę, że to całkiem dobry wynik jak na taką dość małą, jak to nazwać, farmę.
No. Zostaw, zostaw ja. O lol.
Tak, tutaj jak widać troszeczkę nam już tej pszenicy się zebrało. Będzie na chlebki.
I nakarmienie zwierząt.
Już można wyłączyć?
No.
Może. Mechanizm jest oczywiście bardzo prosty, a wykonawcą jest Sprite.
No jak zwykle. Dobra.
Tylko tutaj musimy zmienić to, bo przy otwieraniu woda zlatuje.
Trudno. Dobra, później posadzi się.
No, później posuniemy. Teraz pokażemy Wam miejsce, w którym no niestety już się znajduje hodowla kaktusów, ponieważ mieliśmy mały problemik.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj jeszcze, pokażę wejście do kopalni i uważaj, bo tam creeper jest.
A no tak, tutaj dokończyliśmy nasz chodnik do kopalni oraz Sprite wykonał takie ciekawsze wejście. Proszę bardzo.
No i tam.
W poprzednich odcinkach też chyba nie było tego, że ogrodziliśmy naszą jakby wyspę
Bambim.
bambusem. Myślę, że dosyć fajnie to wygląda i widać to bardzo dobrze z daleka. Tak, a teraz pokażemy... A, i świni też chyba nie pokazywaliśmy, nie?
Mhm.
No to także...
A i jeszcze powiemy, że każda, nasze świnie to są te różowe bardziej drewno. Tu chcemy zamienić te drewno na te białe. I jeszcze potem będą krowy te ciemne. Takie drewienko.
Tak, będzie to takie ciekawe dosyć oznaczenie.
I tutaj jeszcze nie mamy ścieżki do tego.
No, ale to się zrobi. No, Edek mi tu lata.
No.
Tak, a w tym miejscu jest nasza hodowla kaktusa.
Trochę się namęczyliśmy.
Tak, dosyć duże wymiary, to jest chyba 19 klocków szerokości. Ile jest wysokości?
Znaczy jest to 17 na 19 chyba i 17 w dół. Jakoś tak.
No, także dosyć dużo było kopania. Tam w którejś skrzynce mamy ten kobel wykopany tutaj.
No i tak jeszcze trochę musieliśmy stracić na zalepienie dziur. Jeszcze mieliśmy pecha, bo mieliśmy kopalnię obok.
Tak, i postaraliśmy się, dosyć dużo węgla straciliśmy na przepalanie tego kobla. No, także teraz wam pokażemy tutaj to bardziej tak z bliska.
I teraz jeszcze muszę nam się trochę pozbierać kaktusy, bo mamy mało. Nawet nie wystarczyło na... I jeszcze trochę powiększymy to, tylko że nie mamy piasku, bo poszło na szkło. Na razie...
Ile jeszcze się generuje tych kaktusów na minutę, nie sprawdzaliśmy. Jest to dosyć świeży nasz projekt. Ale to wszystko jeszcze wyjdzie, może w opisie dodamy, jak to wygląda. Tutaj oczywiście się wchodzi i zbiera kaktusy.
No, zabrałem już.
No a tutaj widziałem, że leci jeden chyba.
Na razie mało wylatuje, bo jak widzicie małe to jest całe.
Tak.
Będę musiał jeszcze pójść na pustynię, może szybciej by się zebrało niż tak
Pod schodami będziemy wkładać i magazynować kaktusy.
magazynować. No i tak to się
No, także w tle jakoś tam w którymś miejscu pokażę wam, jak kopaliśmy tą dziurę. Będzie to dosyć krótkie, myślę, że tak z 30 sekund takiego przyspieszonego kopania zobaczycie. No i to by było chyba na tyle w tym odcinku. Jak widzieliście, jest to teraz wszystko robione na nowym kanale. Chcę sprawdzić, czy jak dodam nowy filmik, to będę mógł robić dłuższe odcinki, te 15-minutowe. Dlatego teraz nie będziemy się ani rozgadywać, ani budować nic większego. A w kolejnych odcinkach planujemy zrobić przejście na drugą stronę tej góry. Sprite chce zrobić sobie jakąś latarnię lub wieżę.
wierzę.
No ale i tak będzie troszeczkę wyglądała jak latarnia.
Znaczy i tak, nie, niezbyt jak latarnia, ale ja już mam parę projektów na wieżę alchemika i wieżę do enchantingu.
No dokładnie.
Kurde.
Niedługo będziemy też musieli się wybrać do Netheru. Po troszeczkę glowstone'a. Także możliwe, że w piątym odcinku zobaczycie już Nether.
No.
Nie, w szóstym. Bo w piątym będziemy sobie robić te przejście i wieżę.
Patrz, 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 ile tu creeperów.
Uważaj.
Dobra.
No, to by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania mnie na nowym kanale. To by było na tyle. Dziękuję i do usłyszenia kolejnym razem.
Cześć.